Dlaczego warto wstąpić do klas wojskowych? Przede wszystkim to jest prawdziwa szkoła życia. Przede wszystkim tutaj nauczymy się dyscypliny, nauczymy się pewnych wartości, takich jak patriotyzm, takich jak koleżeństwo, takich jak przyjaźń. Nawiążemy bardzo wiele miłych kontaktów, będziemy mieli wiele przygód, których, które zapamiętamy na całe życie. Młodzież ma możliwość wzięcia udziału w wielu ogólnowojskowych zajęciach, takich jak zajęcia z musztry, z terenoznawstwa, zajęcia z taktyki wojskowej, zajęcia z żołnierzami, z którymi współpracujemy, na przykład z piątego Batalionu Dowodzenia w Krakowie w Rząsce, jak również z innymi żołnierzami, z którymi mają możliwość działać na obozach wojskowych. Doskonalimy swoje umiejętności również ze sportu walki, z szerokiego zakresu samoobrony. Młodzież bardzo chętnie uczęszcza na takie zajęcia z racji na to, że ciągnie ich właśnie do takich rzeczy. Jest to szkoła, która pomoże spełnić Twoje marzenia, pomoże osiągnąć Twoje życiowe cele, dlatego zapraszamy do wstąpienia w nasze szeregi. Z D Z obudzi Twoje pasje.